Cześć, witajcie, z tej strony Zdzichu. Dzisiaj witam was w kolejnym odcinku na kanale. Dzisiaj odcinek wyjątkowy, mamy grudzień i przeprowadzimy w takich oto nocnych realiach pierwszy odcinek, tak zwany, można powiedzieć, pytania i odpowiedzi z wielkim, wiernym fanem kanału. Przedstaw się.
Mietek jeszcze.
Dobra, załóżmy, że jest jakiś to Mietek, ale on jest wielkim fanem kanału, od początku go wspiera, ale proszę nie robić sobie głupa. Dobra, no to ale to jest jakiś odcinek taki prześmiewczy, on kiedyś tam jakiejś okazji zostanie zrzucony, prima aprilis, takie sprawy. Dobra, pierwsze pytanie, panie Mieczysławie. Jaka seria na kanale najbardziej się panu podoba?
Agroturystyka rzecz jasna.
Agroturystyka. A czemu to tak się najbardziej podoba agroturystyka?
Bo innych nie oglądam.
A bo innych pan nie ogląda, okej. No i dobrze. To trzeba mieć swój jakiś typ na kanale. Wiecie, jak ktoś ogląda na przykład Polsat, to już nie ogląda TVP ani TVN, no ale okej. Kolejne pytanie. A jaki panu najbardziej się filmik z tej agroturystyki podoba?
No jakby inaczej, no Biała Dama, no jak no tak.
Biała Dama najlepiej?
Najlepszy.
Ale taki dobra, no to dobrze. A teraz jeszcze jedno pytanie, bo jak wszyscy dobrze wiedzą, ostatnie trzecie pytanie w pierwszym audiologu raczej, bo żeby kanał powstał, bardzo pomagał temu użytkownik Forsow, który, no można powiedzieć, <laughs> czemu się pan śmieje? Bardzo, bardzo się przyczynił do powstania tego kanału. No i może, no niestety od wielu już tygodni niestety żadne treści na tym kanale się nie pojawiają. No szkoda, co pan o tym sądzi?
No kurde, no rozleniwił się chłop jakiś, no ten by się puknął, nie, paniutki. No tyle do powiedzenia, weź pan przestań.